Witam serdecznie. Witam.
Brr, patapim.
Jasny gwint, Xavier. White. Witam widzów na moim serwerze, na innym koncie trochę. I dzisiaj, nie, co z tego, że wrzuciłem shortsa, jak się zaczyna na serwerze. Walić. Nie posłuchałem się. Zrobię na nowo. <laughs> Tym razem odcinek. Wchodzicie. Logujecie sobie, czyli piszecie login. Tam swoje hasło, nie wiem, 2, 3, 4, 50 miliardów. Jakie chcecie. Tylko je potem zapamiętać. Wchodzicie kit. Ojeju. Jezu. Dobra. Odbieram ci kit voucher. Ja już go odebrałem. Za 30 dni mogę kolejny, bo na 30 dni są te rangi. I losujemy, dobra. Co mi dropnie? GVIP, GVIP! Nie, jaki scam. Jaki scam! Nie! VIP.
Nie wytrzymam, nie. Widzowie, to jest tak trudne do zdobycia, jak do zdobycia.
<laughs> Nie, VIPa zdobyłem, ale chłopie było jeden ten. Nie, dobra, odbieram se kita. O, dobra. Okay. No co ja powiem? No nic nie powiem. Ale kto wyłączy deszcz? No ciekawe jak. Ja nie mogę wyłączyć deszczu, ja tutaj nie będę. Więc teraz tak, może żeby było ciekawiej, to otworzymy sobie 5 anarchicznych skrzynek, co? Będzie ciekawiej? Będzie.
Od ciebie zimno zrobiło.
<laughs> Tak, na pewno. Dobra, mam 5 kluczy, otwieramy. Co dropnie, może coś fajnego. Dobra, jasny gwint. 64.
Ja.
Dobra, otwórzmy. No nie. Elytra! I Anna Kilo. Dobra, to się przyda bardzo. Elytra. Dwa razy spodnie. Nie wiem po co wystawię sobie na rynek. Za 150. I elytrę mam. Nie mam fajerwerek, a to się zdobędzie. Dobra. I piszemy FTP, żeby iść. Ojej. Nie. Czysto. Zrobimy sobie bazę. Ale ja zaraz nie będę mógł biegać. Więc muszę coś zrobić. Dobra. Ale może zróbmy też dystrykt, bo będzie fajnie mieć swój dystrykt. Więc ty tam stwórz. Nazwijmy to dystrykt D4. D4.
Dobra, i myślę, że tutaj znalazłem fajne miejsce, w ogóle wkopywałem się i mam 23 diamenty. Tutaj, albo nie, to w ogóle tu. Będzie fajnie. Więc zróbmy tutaj wejście. Jasny kwit. Co to jest? Ej, nie, jak? Jakim? Nie, to jest niemożliwe chyba. Nie wiem. Tutaj zróbmy wejście fajne. I tak. Które będzie wyglądać w ten sposób. I tak. Te 4. Aha, no tak.
Dobra.
No, mamy sojusznika w
Ja wiem, jak to się robi.
4. Tutaj, ojej.
Słyszysz mnie?
No słyszę. Tak?
Halo?
No słyszę cię, kurde.
Halo?
Jezus, nie wytrzymamy.
Jest, udało się Ender Chest zrobić. O, jak Steve'a.
W sumie już znalazłem chłopie ponad chyba 30 diaksów.
Błagam, nie mam tam rzeczy.
Dobra. I fajno.
Andrzej, mogę do ciebie się tepnąć?
Nie.
Ej, a gdzie ty w ogóle robisz tą
No pod ziemi.
bazę?
Pod ziemiach.
Wiem już, ale wiem, ale obok tego?
Obok ciebie nie.
Obok tych naszych
Nie. Tutaj będzie wejście.
daleko tam?
No nie wiem, gdzieś na losowych. Bo wpisałem R T.
Jezu, ale proszę, ja chcę się tepnąć!
A ja nie chcę.
Ale dostajesz.
<laughs>
Masz ban, masz ban.
Jestem adminem na tym serwerze.
Gdzie mam fajerwerki?
No, kolejny chce się tepać.
Nie wytrzymam.
Tutaj się jeszcze lampiony walnie i będzie wejście do naszej bazy. Więc ja tutaj teraz wybuduję wejście i wracam. Dobra. Jak się nazywa? A, no, wejdę. Zrobiłem wejście i tutaj jest, to jest w ogóle źródełko wody. To jest tak, idziesz sobie, możesz nawet tym.
Nie, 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 nie.
Zobacz, idziesz, idziesz. Ej, ciekawe, czy jak będę tu... Ej, ja muszę... Taki co na tym.
Ej, please, mogę się do ciebie tepnąć, please?
Ale po co?
Nie będę ci nic zrobił.
No czekaj. Ja chcę sprawdzić, czy to tak działa. Jak to tak działa, to fajnie. No. Czekaj. O nie! To mi jest potrzebne. To nie można chyba. Obrót.
Mogę do ciebie tepnąć? Please.
Ej, patrzcie widzowie. Ej, fajne to jest, dobra. Zrobimy to tak. No to tepaj, czekaj. Siema.
Jest, dzięki. Ej, fajnie! Czemu ja nie chcę tego?
No. No. Teraz tak, tutaj dokończamy i tutaj będzie korytarz.
Dobra, dobra, też.
Tutaj będzie, widzowie, korytarz do dripstone'ów, do farmy.
Tu będziesz łódką płynął?
No patrz. No tutaj można łódki.
Dobre! O, żelazo.
I tak, tutaj będzie farma dripstone'ów, tu będzie farma jedzenia. Zrobi się. Więc tak, będziemy mieć tu i tam będzie magazyn. Więc tu będzie, o, złoto. Więc tu będzie bardzo fajnie i chyba sobie zmienię bazę właśnie na tą. Albo po prostu będę miał dwie. I tak, więc ja idę budować dalej i wracam, jak skończę tutaj to pierwsze miejsce całej bazy.
No nic. 100 koła.
Dobra. Baza dystryktu D2 zrobiona, że jeszcze nie dokończona. Czemu D2? Mam D4. D4 dystrykt to był, tylko żeby wam pokazać, moim takim dystryktem jest D2. I tutaj będzie tego dystryktu baza. Czy tak, farma, tutaj będzie farma dripstone'ów, tutaj będzie magazyn, tutaj farma zwierząt. I tak to się prezentuje. Tutaj jest wielki stół, więc tutaj gra. Tylko teraz tak. Dobra.
Ja idę w sumie... Dobra, bazę dokończymy. Kiedy indziej. Ja dokończę za odcinkiem, to jest odcinek jak zacząć. Więc teraz w sumie, bo tutaj zaraz będzie rozdawanie kluczy. Więc poczekam chwilę i wrócę, jak rozdadzą klucze. Ojej. Dobra. Są już klucze. To teraz spawn. Tak, przypominam, że codziennie o 20, 18, 14 i 12 dostajemy jeden klucz kostium, akurat to jest zależne. 3 epickie, 3 customowe, 4 rzadkie i 2 anarchiczne. Więc może zacznijmy od rzadkich. I to jest codziennie się rozdają klucze, więc 164. Słabe. O, enchanting się przyda. To zostawimy. A zróbmy epicka teraz. Już. No i zalosuję może, o. Zalosuję. Losuj, losuj. Co mi stoi? Pupa anarchii. I perły, 4 perły. Dobrze. 8 refów, że kokosów. Refów. 2 chorusy. No nie najlepszy, ale teraz mam nadzieję, że w anarchicznej odda. 64 serca będzie git. 5 koła. Anarchiczna klata. Albo ten... Albo uni? Nie, Ej, anarchiczna anarchiczna klata 2, więc w sumie dobrze. I unik. No, to unik sobie damy. I teraz tak. Customowa, czyli bardzo dobra. Ale to, ej, dobra. Losu, losu. O! Boski topór. Boski topór.
Daj.
<laughs> Boski topór. I teraz kostiumy. Czyż ty masz boski topór? Wow.
Nie mam przecież boskiego toporu.
Ej, czy to jeszcze przeskoczył? Ej! Biały ten! Biały kostium.
No zajączkowy.
Zabójczy królik. Aha, i on daje siłę 2 i w ogóle jak spadniesz, to nic ci się nie stanie. I on daje szybkie kopanie nawet.
Daj mi boski topór, ja potrzebuję.
No, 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 no. Więc tak. Bądźcie tutaj codziennie.
Pokażę la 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 la.
Bądźcie tutaj codziennie.
Nie weź mnie tepnij do siebie tam.
Dobra. Bądźcie tutaj codziennie o 12, 14, 18, 20. Dostaniecie właśnie takie klucze o. Witam w bazie dystryktu D2. Wiesz, nasz dystrykt. No, więc...
Fajnie.
No fajnie.
Magazyn tam będzie.
Aha, i w magazynie będzie ten.
Tam będzie ładna wieża.
W magazynie będzie ten enchanting. Więc no. No wiesz, że tutaj na shopie są te.
Mogę cię bić?
Tak, bo jestem w innym dystrykcie.
Mogę. Bo nie jesteśmy w dystrykcie. A ty będziesz grał na jakim? Ty będziesz grał na Riku czy ten?
Nie, ja będę grał na XDusiu. Tutaj mamy mob spawnery, ale one są mega drogie.
No.
Ale się nazbiera. I od razu zapowiedź na kolejny odcinek, czyli jak stałem się najpotężniejszym graczem na serwerze. To będzie ciężkie, bo ten pan ma mega dobre itemy. Ale...
Aha.
Więc po prostu jak stałem się najlepszym tam. Więc zostawcie łapkę w górę.